Stać! Ty tu nie wejdziesz, chłopcze! Już po twoim obszarpanym wyglądzie widzę, że jedyne co ze sobą przynosisz, to...
Smoki.
Smoki.
Swym ostatnim krzykiem rozpaczy śniący przywołał potężną armię zła.
Nie wierzę nawet w jedno twoje słowo.
Ta. Więc spieprzaj.
Witaj, piękna nieznajoma.
Bogowie. To było oczywiste.
Spójrzcie na niego.
Czekaj tylko, ty gnido!
<laughs> Ale mu pokazałeś! Głupie bydle!